Okrutne i bezlitosne tchnienie zimy mamy już na szczęście za sobą. Wszystko budzi się do życia, ptactwo kwili radośnie. Również niezwykle ożywili się ludzie wizytujący targi oraz sprzedawcy na targach. Więc w targowej atmosferze na przywitanie wiosny potrawa oczywiście wiosenna, a jeśli wiosenna, to jarzynowa. Zanim opowiem Państwu o wszystkich składnikach i w ogóle co to będzie, świecę ogień, patelnia niech się grzeje, na patelni niech się rozgrzewa masło, a ja już wyjaśniam. Będzie to, drodzy Państwo, risotto jarzynowe. Skoro risotto, to ryż, a skoro risotto, to ryż krótki, krótki, pękaty, najlepiej odmiany arborio, najlepiej włoski, taki, z jakiego risotto się po, powinno robić. Jarzyny, bo jarzyny są tutaj oprócz ryżu głównym składnikiem. No zacznijmy od tego czerwonego, a w zasadzie pomarańczowego, to starta marchewka, tutaj posiekana bardzo drobno cebula. Tutaj cukinia już pokrojona w półplasterki, ale też w całości, widzą Państwo, nie trzeba kupować cukinii gigantów. Cukinie nie służą do tego, żeby pokazywać je w prognozie pogody jako e, rekordzistów, e, którymi chwalił się kiedyś Wicherek. E, tutaj dwie jarzyny pozostałe, trzy w zasadzie, w całości pokazuję. To rzecz e, kiedyś używana w Polsce, obecnie używana niestety bardzo rzadko, e, fenkuł, e, czyli włoski koper. To nasza poczciwa kalarepka i jeszcze seler naciowy. I proszę Państwa, już mogę zrobić pierwszą rzecz, mianowicie na masło do patelni wrzucić trzy listeczki szałwi, bo ona ci to jest. Ta szałwia nada całości bardzo charakterystyczny i jakże przyjemny smak. Teraz muszę zająć się koprem włoskim. Będą mi potrzebne te części z natką, zielone. Od razu je odcinam i zostawiam. I będzie mi potrzebny spód. To nie, bo to jest twarde. Więc odcinam najpierw piętkę i od razu przecinam go na pół i kroję te kawałki, które się odrywają bardzo wyraźnie. Kroję w drobną kosteczkę. W międzyczasie myślę, że można na patelnię wrzucić najpierw cebulę. Cebula pierwsza niech się poddusi, cała reszta pójdzie później. I do kopru. Teraz na patelnię koper i wszystkie inne jarzyny, czyli startą kalarepkę dodaję, kolejność tutaj nie ma znaczenia, marchewkę i pokrojoną półplasterki cukinię. A jestem Państwu winien informację, e, zwłaszcza tym, którzy nigdy nie próbowali kopru włoskiego, że jego bardzo często je się też w stanie surowym, maczając w różnych sosach. On ma bardzo przyjemny anyżowy posmak, więc jeśli ktoś w dzieciństwie jak kopa- jadł kopalniaki, takie cukierki, to będzie tęsknił za właśnie tym smakiem. Dobra, mieszamy i to wszystko niech się dusi.
Zajęty pożeraniem kopru włoskiego, tylko tyle go zostało, zapomniałem o selerze, ale nic się nie stało. Posiekam te najmiększe części razem z natką, razem z liśćmi. One nie będą wymagały obierania całości z takich przykrych, zdrewniałych kawałków, które seler naciowy potrafi mieć. Więc to już wędruje do garnka. No i dosłownie jeszcze dwie trzy minuty razem. Teraz muszę wlać białe wino, zwiększyć ogień, radykalnie zwiększyć ogień, wlać białe, wytrawne wino, no trochę więcej niż szklankę tego wina i trzymać to tak długo na tym mocnym ogniu, aż całe wino nie wyparuje. Dopiero jak wino wyparuje, będziemy mogli zacząć dalej bawić się z ryżem. Ciąg dalszy naszych wiosennych operacji polega na dodaniu teraz do jarzyn ryżu. Trzeba go dodać nie za wiele. Pamiętajmy, że on bardzo pęcznieje. Patelni nie mamy zbyt ogromnej. On naprawdę zwiększy no, o połowę swoją objętość. Myślę, że tyle wystarczy, jeszcze trochę. I chwilę niech się w tej masie jarzynowo, jarzynowo-maślanej, w skrócie wiosennej, poddusi. Teraz bulion, oczywiście bulion ściśle jarzynowy, jakikolwiek inny zdominowałby smak potrawy, delikatny jarzynowy rosołek. Trzeba go wlać dość dużo i robić tak, jak się to robi z risottem, po prostu czekać, aż ryż wchłonie płyn, aż zmięknie, od czasu do czasu mieszając całość, a oczekując na to można gdzieś zobaczyć, czy nie rosną tu pierwiosnki albo kaczeńce, bo te kwiatki, one się chyba nazywają, Jezusie, jak one się nazywają? Jak one się nazywają? Żonkile, żonkile, żon... za dużo wołowiny, dlatego będę jadł jarzyny. Żonkile można znaleźć na każdym kroku. Risotto jest właściwie gotowe. Sztuka każe jeszcze zrobić dwie rzeczy, mianowicie dodać tutaj odrobinę masła i dokładnie to ze wszystkim razem wymieszać i posypać całość od razu zbiorowo na patelni świeżo startym parmezanem. Risotto gotowe, proszę Państwa, tak jest, ono jest kleiste. Parę razy już mówiłem, że właśnie risotta, włoskie ryże zawsze taką konsystencję osiągają na talerzu. To nie jest żaden ryż basmati, to nie jest żaden ryż parboiled, to jest właśnie klasyczny ryż z delty Padu. Przybiorę go jeszcze listkami szałwi. Dobrze by było, gdyby te listki do przybrania wcześniej wrzucić na przykład do tłuszczu, one by zesztywniały, tak jak pietruszka sztywnieje w tłuszczu, choć oczywiście nie wszystko wsadzane do tłuszczu sztywnieje, ale akurat listki zielone tak. No i proszę bardzo, najprawdziwsze, najprawdziwsze risotto. Wiosenne można je nazwać. Primavera było kiedyś takie ohydne polskie wino, tfu wino, to był jabol, nazywał się Primavera i to była nazwa nieuzasadniona, ale to Primaverą nazwać można z pewnością. Mm.
Cudowne. I choćby nawet wiosna nie chciała przyjść, mróz trzymał za oknem, to to danie, słońce i kwilenie ptactwa z pewnością sprowokuje. A ja jeszcze raz podkreślam, słuchajmy własnego organizmu, słuchajmy pór roku, odżywiajmy się zgodnie z cyklem przyrody i bierzmy z niej to, co w danej chwili jest najlepsze. Kłaniam się nisko. Do widzenia Państwu.